Cześć wszystkim, tutaj sklep internetowy Shop for Men. Dziś chcemy Wam zaprezentować pistolet marki Umarex, model X B G. Przychodzi on w takim oto gustownym pudełeczku. W środku mamy instrukcję obsługi. No i sam pistolet. Tak się on prezentuje. Jest to model wykonany cały z tworzywa, ale to są takie A B S-y, bardzo wytrzymałe. <clears throat> Tutaj mamy bezpiecznik, który powoduje, że jest zabezpieczony pistolet. Z tej strony miejsc, przycisk do wyciągania magazynka. Magazynek mieści dziewiętnaście śrutów, a z tyłu jest otwierany panel, gdzie instalujemy dwunastogramowy dwutlenek węgla. Do strzelania stosujemy śruty B B w kalibrze cztery i pół milimetra. Wszystkie te akcesoria dostępne u nas na stronie shop for men kropka com kropka p l. Zostaw łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało, i zapraszamy do kolejnego filmu.